Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Matko jedyna, już jest koniec stycznia. Jak to szybko minęło, mamy dzisiaj dwudziesty siódmy czy dwudziesty ósmy? Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego stycznia. Naprawdę bardzo, bardzo szybko, jak dla mnie strasznie szybko mija ten czas, aż za szybko po prostu. Ja dzisiaj, moim planem na dzisiaj jest to, aby się troszeczkę pouczyć do egzaminu, bo za dwa dni mam egzamin. Dzisiaj mamy wtorek, jutro środa i w czwartek mam egzamin. Mam tutaj przygotowane wszystkie kartki, których, no, muszę sobie powtórzyć, bo nauka to za dużo powiedziane. Mam jeszcze do zrobienia jeden egzamin próbny i tam do douczenia się paru rzeczy, także na tym się dzisiaj skupię, a później na godzinkę osiemnastą lecę do salonu, bo mam klientkę. Także spędźcie ze mną razem dzień. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, jeśli jesteście tutaj nowi, do lajkowania, do komentowania i bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania tego vloga. Pogoda nie za bardzo rozpieszcza, jest pochmurno, e, chyba padało, także no nie jest to ciekawie, no ale trzeba wstać i żyć po prostu. Już się bardzo nie mogę doczekać, bo za niecałe dwa tygodnie mamy wyjazd w pewne miejsce. Jest to nasz walentynkowy wyjazd, chociaż walentynek w sumie tam nie spędzimy, ale no jest to nasz walentynkowy wyjazd, także mega się cieszę, że spędzimy po prostu mm, fajny czas gdzieś razem. Na pewno w kolejnych vlogach już się dowiecie, albo już po prostu w finalnym vlogu, jak tam polecimy, bo tak lecimy samolotem, także nie mogę się już doczekać troszeczkę wolności. Delikatnie posprzątałam tutaj to miejsce, a mianowicie widać wielką różnicę tutaj na wieszakach. Ogarnęłam sobie wszystkie swetry, bluzy, tu są jakieś sukienki, marynarki, tutaj też pięknie, tutaj mam jednak piżamki, bo mi się już tam nie mieściły, także ślicznie mam sobie tutaj wszystko ogarnięte. Tam z tyłu też mam parę sukienek i spodni, które właśnie czekają na haul zakupowy, żeby Wam nagrać.
W ten moment nie mam po prostu siły nagrać tego haulu zakupowego, ponieważ dostałam um, swoje dni, swoje kobiece dni, także jestem napuchnięta, wszystko mnie boli, więc wiem, że po prostu ten haul zakupowy nie będzie wyglądał tak, jak powinien, ze względu też na to, że ja po prostu mam napuchnięty brzuch i wszystko, więc po prostu wolę sobie poczekać, może w weekend uda mi się wszystko nagrać, albo już pod koniec tego dnia, także no po prostu tak będzie dla mnie lepiej, bardziej komfortowo. Nie chciałabym się jakoś tak mocno przemęczyć, tym bardziej, że no, moje kobiece dni są naprawdę męczące i no, nie jest to zbytnio przyjemne. Tutaj przygotowane wszystkie materiały do nauki, także coś na pewno się pouczę raczej z tych kartek i tego sobie się douczę. No także mam przygotowane wszystko, laptopa, kartki. Zobaczcie, jest tego sporo. To jest na przykład ostatni tydzień, to jest tydzień drugi, który mieliśmy. Tutaj jest tydzień trzeci, tydzień czwarty, tydzień piąty. Tygodnia piątego jest y, dosyć sporo. No także jest tego, ale mam nadzieję, że po prostu to zdam. Bardzo lubię przygotować takie kartki i właśnie z takimi głównymi rzeczami, tym bardziej, że ja tutaj mam bardziej zadania praktyczne, więc jedyne, co mi potrzebne, no to są właśnie wzory, chociaż w sumie wzory będziemy mieć podane, ale jednak no fajnie mieć to wszystko, wiecie, w jednym miejscu. Jak mówiłam, nagram Wam osobny filmik, jak skończę ten semestr i opowiem Wam już w sumie o poprzednim semestrze, o tym semestrze, jak to wszystko wyglądało, jakie miałam wyniki i tak dalej, i tak dalej. Na ten moment zdałam egzamin online i zdałam również takie statementy, które, raporty, które robimy co tydzień, także z tego i z tego mam sto procent. No a zobaczymy, co wyjdzie z egzaminu stacjonarnego. Dzisiaj sobie przejrzę dokładnie jeszcze zeszyty, wszystkie takie, wiecie, może malutkie rzeczy, które mogą tam wpłynąć, że czegoś nie będę wiedziała. No a jutro zrobię ten próbny egzamin, douczę się pewnych kwestii i będę po prostu miała w czwartek egzamin i będę miała już po prostu wszystko z głowy. Wróciłam właśnie z pracy i postanowiłam, że zrobię naleśniki. Pierwszy raz w życiu, także mam tu już parę składników, mąka, jajka i lecę robić dalej. Ciekawe, co mi z tego wyjdzie. Nigdy jeszcze nie robiłam naleśników, także będzie to mój pierwszy raz i fajnie, jakby to wyszło, naprawdę. Nie wiem, czy to jest ok, ale tak mi wyszło to ciasto.
Czy jest za gęste, czy jest za rzadkie, nie mam pojęcia. Zmiksowałam je sobie w tym moim e, takim, o, proszę bardzo, w tym blenderze z NutriBullet. No, mam nadzieję, że będzie ok. Właśnie się patelnia nagrzewa i zaraz będę smażyła. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Próba pierwsza nieudana, nie wiem, co zrobiłam źle. Hm. Może olej. Nie umiem gotować. Nie umiem robić naleśników. Jestem porażką po prostu kuchenną. Kolejny nie wyjdzie. Także chyba sobie nie zjem. Dobra, nie jest jak na zdjęciach. Chyba za dużo dałam ciasta i za dużo oleju, ale pierwszy zawsze podobno nie wychodzi. W sensie u mnie już drugi. No ale mam jeszcze ciasto, więc zobaczymy. Nie no, powiem wam, smakuje jak naleśnik, ale ten, co mi nie wyszedł. Także jest tak źle. Tylko mi wyszły trzy naleśniki. Ale zrobiłam z mniejszej ilości tego, żeby tylko było na dzisiaj właśnie dla mnie. Hmm, to jest git. Dobra, możemy uznać, że mi wyszło. Trochę się tutaj o... Chyba za, za mało układłam ciasta, ale wygląda jak naleśnik, prawda? <laughs> Smacznego. Wstałam i właśnie sprawdzam mm, salę, w której mam mieć egzamin jutro. Ale widzę, że chyba jeszcze nie podali. Tak. No, także nie podali jeszcze, ale ja tutaj właśnie sobie spisuję rzeczy, których jeszcze nie umiem. E, no, takie jakieś tam przyczyny tego, co tutaj się dzieje. Mm, więc tylko to się nauczę. To jest jakby do części takiej bardziej pisemnej. Tego się nauczę i koniec. Już nie robię nic. Tylko próbny egzamin. I, i final. Po prostu koniec tego semestru. Co potrzebne tutaj, e, no tego po prostu, co będę musiała pisać. E, jakieś tam e, prawdopodobne sytuacje, dlaczego na przykład jakieś e, kwoty mogły być większe i tak dalej. No a teraz będę się zabierała za Moka dwa. Właśnie mam tutaj e, laptopa i mam tu jeszcze trochę kartek. Także dwa, także dwa zeszyty w tym semestrze poszły, no ale trudno. To wszystko dla nauki. Kończyłam naukę. Na ten moment miałabym około osiemdziesiąt procent, także jedno zadanie tutaj, jedno słowo dosłownie źle przeczytałam i już bym miała piętnaście punktów mniej. Także tutaj się w jednym zadaniu, ale to reszta wszystko pięknie zrobione. Także to zadanie sobie jeszcze raz zrobię wieczorem. No, także na tyle z mojej <laughs> nauki. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, jeśli jesteście tutaj nowi. I widzimy się już w kolejnym vlogu. Także trzymajcie. Pa!